Gdy tylko wchodzę do pokoju hotelowego, wkładam walizki do wanny. Możesz się ze mnie śmiać, ale ta zasada chroni mnie przed poważnymi problemami. To dobry nawyk, który warto stosować podczas wakacji. Zwłaszcza gdy nocujemy w hotelu, w którym nigdy wcześniej nie spaliśmy. Wiele osób zaraz po wejściu do pokoju kładzie walizki na podłodze lub łóżku. Zaczyna wyciągać z nich ubrania i wieszać w szafie. To ogromny błąd. W pokoju mogą być niewidoczni goście, którzy mogą zagnieździć się w twoim bagażu. Mowa tu o pluskwach, które plagami występują w miejscach, gdzie przewija się sporo osób. W materacach i obitych meblach mogą żyć pluskwy, które przywiózł poprzedni lokator. Sprzątanie pokojów zwykle jest powierzchowne, zwłaszcza w hotelach z dużym obłożeniem. Gdy wchodzisz do pokoju, pierwszą czynność, którą powinieneś zrobić, to wstawienie walizek do wanny lub prysznica. Jest to miejsce najdokładniej czyszczone przez obsługę. Następnie sprawdź czystość materaca, podnieś go i zobacz, jak wygląda łóżko pod nim. Zajrzyj do szwów materaca, stelaży i zagłówka. Pluskwy uwielbiają przebywać w wąskich szczelinach. Jeśli nie zauważysz nic podejrzanego, dopiero wtedy wyjmij walizki z wanny. Przewiezienie tych robaków z wakacji może cię sporo kosztować, dlatego warto poświęcić te kilka minut na ten test. Choć wygląda dziwnie, to może zaoszczędzić ci sporo problemów. Przez dziesięć lat pracowałam w hotelu. Zawsze układam tak szklanki na drzwiach wejściowych. Możecie się ze mnie śmiać, ale ten trik powinien znać każdy. Drzwi w hotelowych pokojach czasami nie mają mechanicznego zamknięcia od środka. Z zewnątrz każdy, kto ma duplikat karty, może je odtworzyć. Jeśli śpisz w nowym miejscu, gdzie nie czujesz się pewnie, ten patent ze szklankami oszczędzi ci sporo nerwów. Weź dwie szklanki, które są na wyposażeniu pokoju hotelowego. Jedną powieś bokiem na klamce. Włóż ją do samego końca tak, aby nie spadła. Długą ustaw na niej. Tak zabezpieczone drzwi zostaw na noc. Jeśli ktoś będzie próbował wejść do twojego pokoju, szklanki spadną. Zrobią tyle hałasu, że z pewnością cię obudzą. Dźwięk zaskoczy i przestraszy włamywacza. A ty będziesz mógł szybko zareagować. Z tego triku korzystają również stewardessy, które często podróżują same. Nic dziwnego, bo jest prosty i niezwykle skuteczny. Unikniesz zepsutej i porysowanej walizki. Koniecznie musisz zastosować to przed kolejną podróżą. Każdy, kto często podróżuje, zna ten powszechny problem. Walizka po wylądowaniu wygląda, jakby przeszła przez prawdziwą bitwę. Kurz, rysy, rozlane płyny, a czasem nawet pęknięcia. Wszystko to może spotkać twój bagaż. A co gorsza, gdy na lotnisku próbujesz znaleźć swoją walizkę wśród dziesiątek podobnych.
Jest jednak prosty trik, który może temu zapobiec. Wystarczy, że użyjesz dużego t-shirtu jako ochronnego pokrowca. Wybierz koszulkę na tyle szeroką, by swobodnie objęła walizkę, a następnie naciągnij ją na bagaż. Rękawy schowaj do środka, aby całość dobrze przylegała i nie zsuwała się podczas transportu. Taki pokrowiec nie tylko ochroni Twoją walizkę przed uszkodzeniami, ale też sprawi, że będzie łatwiejsza do rozpoznania na taśmie bagażowej. Jeśli wybierzesz kolorową lub wzorzystą koszulkę, od razu wyróżnisz swój bagaż spośród innych. Prosty, tani i skuteczny sposób, który warto wypróbować przed kolejną podróżą. Niepisane zasady, które obowiązują w hotelach. Wiele osób jadąc na wakacje tak naprawdę nie wie, jak zachować się w hotelu. Poznaj je, żeby nie narobić sobie wstydu. Jedną z ważniejszych zasad jest rzucanie zużytych ręczników na podłogę w łazience. Możesz nie wiedzieć tego, ale obsłudze hotelowej robi to ogromną różnicę. Możesz się zastanawiać, dlaczego jeden ze zużytych ręczników został przez obsługę zabrany, a drugi nie. W każdym z hoteli na całym świecie panuje zasada mówiąca, że zużyte ręczniki, które obsługa ma wymienić, powinieneś rzucać na podłogę w łazience. Te zaś, które obsługa ma zostawić, możesz pozostawiać w jakimkolwiek innym miejscu, na przykład wieszaku. Jeśli chcesz dostać nowy ręcznik, to nie zawieszaj go na kaloryferze. Tak bez słów można porozumieć się z osobami, które sprzątają twój pokój. Wiedziałeś o tej zasadzie? A może znasz inne specyficzne zwyczaje hotelowe? Nie używaj szklanek, które stoją w hotelowej łazience. Ten obrzydliwy sekret zdradziła mi hotelowa pokojówka. W hotelach o dobrym standardzie zawsze przy umywalce znajdziemy małe szklaneczki. Są one często odwrócone do góry nogami. Mają one za zadanie ułatwić gościom hotelowym płukanie jamy ustnej. Okazuje się, że żadna z pokojówek nie chciałaby z nich korzystać. Niektórzy goście używają tych szklanek również w innych celach. Gdy mamy ochotę się czegoś napić, a brakuje nam szklanek w pokoju, często sięgamy po te z łazienki. To jednak ogromny błąd. Pokojówka zdradziła, że takie szklanki często nie są myte w zmywarce. Stosowane są na nich środki do mycia mebli lub łazienek. Potocznie mówiąc, istnieje możliwość, że obsługa jedną szmatką przetarła szklanki i umywalkę. Naczynia stosowane do jedzenia powinny być wyparzone, inaczej istnieje ryzyko zarażenia, na przykład próchnicą. Jeśli chcesz użyć taką szklankę, najbezpieczniej byłoby zaparzyć wrzątek i oblać nim szklankę przed użyciem. Jeśli nie ma takiej możliwości, lepiej omijać je szerokim łukiem. Pokojówka z pewnością nie napiłaby się z takiej szklanki. Ty też lepiej tego nie rób. Przed podróżą samolotem zawsze owijam walizkę folią. Dzięki temu unikam dużych problemów. Robię tak od kiedy zaprzyjaźniona stewardesa mi to pokazała. Powody są zaskakujące, a przy tym zaoszczędzisz kilkadziesiąt euro. Trend na owijanie bagażu jest coraz bardziej popularny i widoczny.
Coraz więcej osób jest świadomych niebezpieczeństwa. Folia spożywcza na walizkach zapewni Ci większe bezpieczeństwo. To nie tylko ochrona przed uszkodzeniami. Chociaż faktem jest, że folia zapobiega wszelkim zadrapaniom i pęknięciom. Na pewno też pakowaliście kiedyś walizkę na maksa. Dzięki owinięciu folią walizka nie pęknie i wasze rzeczy się nie rozsypią. Ale tak naprawdę folia chroni przed kradzieżą rzeczy, które się w niej znajdują. Nawet przy zabezpieczonych zamkach ktoś może ją otworzyć zwykłym ołówkiem. Jeśli nie masz walizki z odwróconym zamkiem, takiej jak ta, można to zrobić bez problemu. Wystarczy, że wbijesz ołówek pomiędzy ząbki zamka, a walizka bez żadnych uszkodzeń zostanie otwarta. Wtedy łatwo można z niej wyjąć różne rzeczy. Dzięki folii nikt tego nie zrobi. Dodatkowo, jeśli owiniesz walizkę w domu, zaoszczędzisz około dwadzieścia euro, bo tyle kosztuje owinięcie jej na lotnisku. Tego nie uczą na nauce jazdy. Tak staniesz się perfekcyjnym kierowcą. Zaparkujesz idealnie w każdym miejscu, tylko poznaj te wskazówki. Blisko podjedź do przodu auta po prawej stronie, aż do momentu, gdy twoje prawe lusterko znajdzie się w jednej linii z samochodem po prawej. Wykonaj półtora obrotu kierownicą w lewo i podjedź powoli do przodu, aż w lusterku zauważysz, że linia parkingowa z prawej strony zetknie się z klamką twojego samochodu. Obróć kierownicę o półtora obrotu w prawo i zacznij powoli cofać. Wyprostuj kierownicę i kontynuuj cofanie, aż auto idealnie wpasuje się w miejsce parkingowe. Parkowanie równoległe. Podjedź do samochodu z przodu i zatrzymaj się w momencie, gdy twoje lusterko znajdzie się w jednej linii z lusterkiem auta obok. To idealna pozycja startowa. Wykonaj półtora obrotu kierownicą w lewo i zacznij powoli cofać, obserwując prawe lusterko. Gdy tylna klamka twojego auta znajdzie się na wysokości samochodu za tobą, zatrzymaj się. Wyprostuj kierownicę i cofaj dalej, aż tylna prawa opona dotknie linii osi miejsca parkingowego. Teraz obróć kierownicę o półtora obrotu w prawo i kontynuuj cofanie, aż samochód będzie idealnie ustawiony równolegle do krawężnika. Wielu kierowców popełnia ten sam błąd. Skręca kierownicę od razu przy ruszaniu. Oto jak zrobić to poprawnie. Na początek podjedź do przodu, bez skręcania kierownicy. Podjedź do przodu, aż koniec drzwi kierowcy znajdzie się w jednej linii z przodem auta obok. Dopiero teraz skręć kierownicę w wybraną stronę i kontynuuj wyjazd. Dzięki temu unikniesz zahaczenia o pojazd obok. To proste metody, które ochronią Twój samochód przed niepotrzebnymi uszkodzeniami i ułatwią wyjazd z ciasnych parkingów.